Koniczyna Michel Fixation, siew sześć trzy sześć milimetrów pod ziemią, dwadzieścia ziarenek, bardziej nasion było wysiane i taka oto urosła na razie po siedemnastu dniach. osiem na dwadzieścia nasion wyrosło. Ogólnie nie zapowiada się najlepiej. Tutaj jest taka mała. Nie wiem, czy się wyostrzy. No, nie idzie. No i tutaj mam drugie obok. To tak samo, tylko że tu był wysiew rzutowy. dwadzieścia nasion wysiane, a tylko osiem, może dziewięć, bo nie wiadomo, czy jedna tutaj z roślin to na pewno to jest koniczyna czy chwast. Na razie za młoda jest, żeby to stwierdzić. I tak samo osiem roślin na dwadzieścia. Tu tak samo osiem roślin na dwadzieścia wyrosło.